Siemano, witam Was w nowym roku dwa tysiące dwudziestym. Jak sama nazwa wskazuje, <laughs> może być to rok pełen dwudziestek. A tak na serio, ważne, żeby jak najwięcej spędzić czasu nad wodą, zrelaksować się i tak dalej. E, a czy złowimy dziesiątkę czy dwudziestkę, nie ma to najmniejszego znaczenia. Ja zaczynam swoją zasiadkę na e, P Z W, ze względu, że mamy teraz e, sytuację, jaką mamy, więc e, jeżdżę gdzieś tutaj blisko, tak do dwudziestu do trzydziestu kilometrów od Białegostoku na szybki wypad. No i wybrałem wodę, no taki można powiedzieć zalew niedaleko Białegostoku, koło Czarnej Białostockiej. Woda ma mniej więcej pięć stopni, więc nie jest ciepło, temperatura trzy stopnie, więc jest zimno, śnieg pada. Dużych szans raczej nie ma na złowienie karpia, ale dlaczego by nie spróbować posiedzieć parę godzin i możliwe, że złowić piękną rybę. Także yy, chwalcie się u mnie na dwa M jeden Carpfishing na Facebooku, jak tam wasze połowy, jak tam wasze zasiadki, wrzucajcie zdjęcia w komentarzach i działamy. Spróbuję nagrać coś fajnego. Słuchajcie, właśnie miałem pyknięcie, ale to było takie pyknięcie, bo wiatr zawiał. <laughs> No więc tak sobie siedzę i może wam e, troszeczkę jakiejś tam historii opowiem. E, to łowisko znam bardzo do-, dobrze, ze względu na to, że kiedyś łowiłem wyczynowo, czyli natyczki, baciki i, tak, i takie tam różne rzeczy. Startowałem w mistrzostwach koła, okręgu i, i Polski i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj część zawodów się odbywała, więc łowiłem tu bardzo duże ilości płoci, b-, bardzo fajne liny, no i troszeczkę mniej leszczy, bo jakoś nie wiem, nigdy na, na tą rybę się nie nastawiałem, jakoś jej nie, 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 nie potrzebowałem na zawodach, żeby, żeby te zawody wygrywać, ale systematyczne łowienie płoci tutaj na tym zbiorniku dawało najlepsze efekty. No i właśnie tak fajnie powiem wam, że przyjechać na taką wodę, na którą ma się jakieś tam wspomnienia, na których jakieś wygrywało zawody, ale przede wszystkim fajnie, bo kiedyś tutaj przyjeżdżałem z tatem, stawialiśmy właśnie tutaj samochód, tak jak widzicie o tam, gdzie jest ta tabliczka, i niosło się tam rzeczy przez ten lasek z taką zatoczkę na taki fajny cypel, który, ten cypel jest obrośnięty drzewami iglastymi, siada się po, po, tam pomiędzy nimi, przed sobą fajne są tam grążelki latem, więc wchodziły tam liny, duże płocie, więc można było bardzo fajnie spędzić czas.
zrelaksować się, więc z tą wodą mam naprawdę bardzo fajne wspomnienia i, i fajnie tutaj przyjechać, nawet posiedzieć i sobie powspominać. Niestety często o tym gdzieś zapominamy. Liczymy tylko na, na te wielkie ryby dwadzieścia plus. No a tak naprawdę fajnie też złowić mniejszego karpia na jakiejś wodzie, która daje wam wspomnienia, wtedy patrzycie sobie, przypominacie i, i jest ten klimat, nie? Który, który tak naprawdę czasami jest przez tą całą otoczkę taką karpiową zabijany. Zapominamy właśnie o tym najważniejszym, czyli klimacie na karpiach. Właśnie z tego powodu zrezygnowałem z wędkarstwa wyczynowego, gdzie siedzi się tam trzy godziny styczką i, i łowi się te nieduże ryby, bo chciałem właśnie poczuć ten klimat karpiarstwa, takiego, że usiądziecie sobie przykładowo w lesie, rozbijacie biwak, robicie sobie dobre jedzenie, spędzacie czas z kumplem ym, i patrzycie się na wodę, szukacie tej ryby. I to jest takie piękne, nie? To jest takie w ogóle e, inne e, niż jakiś inny rodzaj e, wędkarstwa, który naprawdę potrafi dać bardzo dużo, ale trzeba się zastanowić właśnie, e, czy w dobrym kierunku idę i czy te wędkarstwo karpiowe, które robię, daje ci tyle frajdy, co może ci dać. Przykładowo bardzo uwielbiam, bardzo lubię Mauschwałk ze względu na to, że tam stanowisk jest tak mało, że drugiej osoby, po prostu drugiego wędkarza się, można powiedzieć, nie widzi, tylko gdzieś na pontonie jak pływa. Oprócz tego jest tam tak dziko, te pomosty są w niektórych miejscach rozwalające się, ale to daje naprawdę taki klimat, że to jest petarda. Także tak w tym roku takie przemyślenie, że yy, warto przyjeżdżać na ryby właśnie, dla, do, żeby uzyskać ten klimat, a może niekoniecznie te wielkie, te wielkie karpie. Powiem wam szczerze, że czasami złowię taką dwudziestkę i czy ona mnie jakoś tam strasznie cieszy? No nie do końca, bo czasami ten hol trwa bardzo krótko. Ta ryba jest po prostu wyciągnięta z miejsca po prostu takiego jak wanna. A co innego właśnie jakbyśmy złowili taką piękną, nie wiem, dwunastkę, e, czy jakąś inną rybę, która da wam tyle szczęścia, tyle klimatu, że będziecie tę rybę pamiętać do końca swojego życia. Ja wam powiem, że jestem zaskoczony jeziorem Smolno, które zrobiło na mnie bardzo dobre, pozytywne wrażenie. Też osoby, które tą wodę prowadzą. Powiem wam, że siedziałem tam na tym stanowisku, już nie pamiętam jak się nazywało, chyba Bagienka. Tak, Bagienka. I tam na samym końcu po prostu siedzisz, nikogo nie widzisz, jest cisza, spokój. I powiem wam, że złowiłem tam karpia dwanaście kilo, on miał mniej więcej, ale pamiętam go, kurde, przez każdą sekundę tego holu. Ten hol był tak ciężki, trudny, w zaczepach, w takim wymagającym miejscu, że ta żyłka przechodziła przez pomost, drzewa zwalone, dwa czy trzy, więc to była petarda i właśnie wydaje mi się, że powinniśmy zadać sobie pytanie, czego oczekujemy od karpiarstwa i wtedy się tym najbardziej cieszyć. Takie moje lekkie przemyślenie w nowym roku.
I came from the There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon.
No i jestem już po jakichś trzech godzinach łowienia. Jakieś tam drobne piknięcia się pojawiają, ale wydaje mi się, że to bardziej wiatr niż e, karp. <laughs> Ale nie ma to znaczenia. Jedna wędka jest u mnie pracująca. Ja ją przez mniej więcej co godzinę, co półtorej godziny e, przerzucam w inne miejsce, szukam tych ryb razem z P V-ką. Zaś drugi kij e, jest położony w jedno miejsce, ja go nie dotykam, nie zmieniam. Te miejsce, które uważam za najlepsze, zostawiłem, niech stoi i niech czeka na, na tą rybkę. E, to jest fajna taktyka, ze względu na to, że możecie czasami wypracować rybę, e, ją znaleźć. Przykładowo teraz postawiłem ten pracujący kij bliżej, był już na tym możliwościach takich, do których byłem w stanie dorzucić. Później rzuciłem przykładowo dziesięć metrów bliżej i tak schodzę, schodzę, schodzę. No i staram i postaram się tam do tych pięciu godzin e, każdą tak jakby odległość spróbować i może to coś da, nie? Może to coś da. W ogóle na koniec postawię niedaleko jakieś trzcinki czy coś. A czemu nie? Może ta ryba tam chodzi, może już żeruje po tych trzcinach, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Na pewno ten kij, jeżeli złowię na niego rybę, na ten kij pracujący, to będę wiedział po prostu, będę miał rozwiązanie w głowie, będę miał odpowiedź. Na wiosnę bardzo fajnie sprawdza się P V A. Ja P V A uzupełniam trzema rzeczami. Pierwsza rzecz to jest Life System, który jest zmielony, skraszo-, skraszerowany i wdaję to jako pierwszą warstwę na sam dół. Druga warstwa to jest kukurydza, która jest jakimś rzepikiem i takimi małymi elementami. Pokażę wam. To daje jaką warstwę środkową. Jak potrzymacie troszeczkę tak w otwartym pojemniczku, to ona robi się taka troszeczkę sucha, e, może nie sucha, a robi się taka troszeczkę mniej wilgotna i wtedy nie rozpuszcza wam e, P V-ki. No i na koniec daję malutki pellecik, który zrobi taką fajną smugę w wodzie. Fajnie się położy, rozsypie na całym obszarze i wystarczy tak naprawdę zrobić takie trzy warstwy. Zobaczcie sami.
Jak to fajnie wygląda. Zamknąć i rzucać. Słuchajcie, jeżeli chodzi o przypon na wiosnę, no to bardzo fajnie sprawdza się derik, który w tym momencie wam pokażę. Skończyłem go wiązać. Zrobiłem długi, ze względu na to, że zawsze można skrócić, a już żeby zrobić dłuższego, to niestety nie. Można z tego zrobić łamańce, przeróżne cudawianki. Ogólnie nawet możecie taki fajny, dłuższy fluorokarbon zostawić, też będzie ok. Ogólnie do tego potrzebujecie coś takiego, czyli fluorokarbon. Ja będę to testował w tym roku, zobaczymy, jak mi się to sprawdzi, bo ogólnie zachwalają ten produkt. I teraz tak, jeżeli chodzi o derik, no to bardzo fajnie sprawdzają się kurwszanki. Na wczesną wiosnę ja bym dał szósteczkę. O, tak to wygląda. Dalej potrzebujecie... Um, teraz są dwa rozwiązania. Niektórzy za pomocą krętlika um, łączą tak jakby przykładowo waftersa pop-upa z przyponem, albo za pomocą y, pierścienia. Są dwa wybory. Pewnie się zastanawiacie czasami, czy wiosną jest y, różnica pomiędzy y, tym, czy założycie śmierdzącą kulkę, czy słodką. Oczywiście jest to bardzo duża i ważna różnica, jaką kuleczkę założycie. Ze względu na to, że słodkie kuleczki bardzo dobrze oddają aromat w zimnych wodach. Niestety te kuleczki, które są zrobione na bazie olejów, można powiedzieć, że nie pracują w zimnej wodzie, więc teoretycznie są, no może nie bezużyteczne, ale na pewno nie spełniają swoich funkcji. To tak jakbyście na przykład zaczęli myć zimną wodą talerz, na którym jedliście tłustą kiełbasę. No ten tłuszcz będzie schodził no strasznie słabo. Wtedy byście musieli użyć coś, co zdrapie po prostu z tego talerza ten tłuszcz. Tak samo jest z kulką, ona po prostu zamknie się w sobie i będzie leżeć tam na dnie. Także używajcie wiosną słodkich zapachów, jak przykładowo Life System. Zaraz wam pokażę. Taki pop-up będzie idealnym rozwiązaniem. Będzie idealnym rozwiązaniem na, na te wczesne, wczesnowiosenne karpie.
Ja już kończę zasiadkę. Jestem po pięciu godzinach. Niestety ani pracująca wędka, ani ta druga nie dała żadnej rybki, więc czas wracać. Ale to jest motywacja e, taka, że na pewno tutaj wrócę i spróbuję wywalczyć chociaż jednego karpia na tej wodzie. Będzie fajna przygoda, także dzięki, że byliście ze mną, że oglądacie. Dzięki za suby, lajki. Tworzymy coś fajnego <laughs> wspólnie. Trzymajcie się.